Upadek dużych firm bazujących na kredytach. Szokująca wizja przepowiednia jasnowidza Jackowskiego dotycząca potężnego kryzysu ekonomicznego, w tym właśnie upadek tych dużych firm. Co to będą za firmy? Czy to są banki, czy może po prostu jakieś instytucje tutaj pośrednictwa finansowego? Dzisiaj przedstawiam wizję przepowiedni jasnowidza Jackowskiego, przepowiednię ekonomiczną, ale o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij także w dzwon, a dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. Dzisiaj na temat wizji przepowiedni jasnowidza Jackowskiego dotyczącej kryzysu ekonomicznego. Tutaj jasnowidz Jackowski robił taką wizję przepowiednią, tak? Przepowiednię, co nas czeka, jeśli chodzi o kwestie ekonomiczne. Pamiętajmy, że jest to wizja przepowiednia, a nie stan faktyczny. I w tej wizji przepowiedni jasnowidz Jackowski powiedział w ten sposób, że widzi, jak ma miejsce upadek dużych firm bazujących na kredytach, że będzie mieć miejsce krach, jeśli chodzi o tutaj tak, praktycznie te firmy. Mało tego, złoto tutaj tak mocno poszybuje do góry i jest też pewien plan, jeśli chodzi o korektę tej cen tego za to złoto. Tak, a więc złoto pójdzie wysoko do góry po to, żeby później obniżyć wartość złota, tak, że będzie mieć miejsce krach w Stanach Zjednoczonych, tak, który nawet doprowadzi do tego, że będzie wprowadzona godzina policyjna w Stanach Zjednoczonych, a nawet godzina policyjna w Europie. To w tej wizji przepowiedni widział jasnowidz Jackowski, tak, po prostu to, co będzie mieć miejsce, tak, więc kryzys ekonomiczny, który może doprowadzić do zamieszek, że ludzie wyjdą na ulicę i będą protestować w obronie swoich pieniędzy, tak, albo tego, że po prostu pieniądze mocno tracą na wartości, tak, a więc tutaj upadek dużych firm bazujących na kredytach, krach, tak, tutaj złoto poszybuje mocno do góry, potem po prostu cena złota spadnie po to, żeby obniżyć tutaj wartość złota. No to też jest niespotykana tak naprawdę sprawa, bo złoto od wielu lat idzie cały czas do góry. Oczywiście zawsze są mniejsze lub też większe spadki, natomiast tutaj to znaczy, że co, po prostu poszybuje wysoko, no bo pewna korekta jest możliwa, tak, pewne po prostu tutaj, jeśli chodzi o tutaj różnicę, tak, jeśli chodzi o wartość czy za złoto, czy za inne po prostu tutaj surowce na rynkach, tak. Natomiast tutaj by to oznaczało, jakby to było w jakiś sposób sterowane ręcznie, tak, że nie może złoto dalej iść po prostu do góry, tak, bo to w jakiś sposób może zaburzyć rynek, tak. No, natomiast no, wydaje się, że po prostu tutaj to nie będzie ręczna, nikt nie będzie ręcznie na to wpływał, nie będzie tego manipulował, tak. No oczywiście nie ma jednej osoby, która stoi i naciska guzik, natomiast cała ta sytuacja może doprowadzić właśnie do tego, że to złoto bardzo mocno poszybuje, pójdzie do góry.
I też upadek dużych firm bazujących. No wiadomo, że jak ma miejsce kryzys ekonomiczny, to wtedy dobra materialne właśnie ta sprzedaż wzrasta i mało tego, po prostu wzrasta też sprzedaż, jeśli chodzi o złoto i to złoto idzie do góry, tak? To jest taka zależność charakterystyczna, że kiedy ma miejsce kryzys ekonomiczny, to pomimo tego bardzo dobrze się w tym czasie sprzedają dobra luksusowe, tak? I złoto idzie do góry, tak? No bo mnóstwo inwestorów i prywatnych, i inwestorzy tutaj instytucjonalni, czy w ogóle instytucje wolą ten kapitał mieć ulokowany w złocie, no to jest oczywista sprawa. Natomiast tak, upadek dużych firm bazujących na kredytach i teraz tutaj jest pytanie takie, co tak naprawdę kryje się pod tym pojęciem? Czy to są firmy, które są napędzane poprzez kredyty inwestycyjne? No, duże firmy na przykład mają kredyty i tak dalej, to są kredyty inwestycyjne. Czy to jest upadek tak instytucji finansowych, czy też jakichś banków, które udzielają tych kredytów? Tak? Natomiast ja bym to powiązał z inną przepowiednią jasnowidza Jackowskiego, gdzie jasnowidz Jackowski mówi w ten sposób, że w Stanach Zjednoczonych załamią się jakieś dwa filary, jeśli chodzi o rynek ekonomiczny, jeśli chodzi o praktycznie tutaj kwestie ekonomiczne. I te dwa filary, nastąpi właśnie załamanie tych dwóch filarów w Stanach Zjednoczonych, co pociągnie za sobą po prostu kryzys ekonomiczny, gorszą sytuację na świecie, tak? Tutaj, że po prostu nawet jasnowidz Jackowski mówi w ten sposób, że jedno państwo, jeden kraj będzie niewypłacalny. Tylko <laughs> to ładnie brzmi, państwo niewypłacalne, tak? Co to znaczy państwo niewypłacalne? Państwo musi być wypłacalne. To znaczy, że co państwo ogłosi bankructwo i tak dalej. No chyba taka była po prostu parę lat temu sytuacja. Przedstawiałem to na moim kanale, jeśli chodzi o Grecję, tak? Grecja no, prowadziła tutaj dosyć po prostu no, ciekawą kwestię politykę, jeśli chodzi o politykę ekonomiczną, tak? Potem się okazało, że po prostu Grecja jest zadłużona po uszy i tam były różnego rodzaju pomysły, tak, i tak dalej, a Grecja będąca w Unii Europejskiej, to te państwa musiały ratować też po prostu banki niemieckie udzieliły potężnych pożyczek, pojawiały się pomysły, a może wziąć tam Akropol, tak, czy jakieś starożytne tutaj, tak, zabytki w zastaw, udzielić pożyczek Grecji. No summarum, summarum skończyło się na tym, że Grecja po prostu otrzyma gigantyczne pożyczki, ale nie za darmo, tak, musieli po prostu zmienić, tutaj dokonać zmian, jeśli chodzi o kwestie tam podatki i tak dalej, kwestie ekonomiczne, a nawet takie po prostu proste zwyczaje, jak nie zawsze wystawiali po prostu rachunki, paragony, nie wszystko było podatkowane, czy na przykład domy, które po prostu wystawały tam pręty, bo okazało się, że to po prostu, jeśli chodzi o cele podatkowe, było to bardziej korzystne, dom w stanie surowym, a nie oddany do tak, znaczy te pręty dawały po prostu charakter, że był to dom w stanie jakby surowym czy budowy i nie trzeba było po prostu płacić jakiegoś tam podatku już po oddaniu tego domu.
No i mnóstwo takich nieruchomości było, bo w ten sposób unikali jakby płacenia podatku do Skarbu Państwa. No a to już jest jakby inna sprawa, więc tutaj, no właśnie, to państwo, które będzie niewypłacalne, to co to ma oznaczać, że to po prostu państwo ogłosi bankructwo, to będzie katastrofa przede wszystkim dla ludzi, tak, jeśli chodzi o pieniądze, oszczędności, jeśli chodzi po prostu o wypłatę tutaj budżetówka i tak dalej. No na pewno takie państwo pewnie uzyska pożyczki, natomiast no tak to miało miejsce w przypadku Grecji. Grecja musiała wprowadzić gruntowne reformy i pewnie Grecja jeszcze dalej spłaca po prostu te pożyczki, które jej zostały udzielone. No więc tutaj upadek dużych firm bazujących na kredytach, czyli albo to są firmy, które udzielają tych kredytów, instytucje finansowe, no już nie mówię parabanki, ale na przykład instytucje finansowe, albo to są banki, tak, albo też na przykład firmy, które w dużym stopniu funkcjonują na bazie kredytów, tak, mają kredyty inwestycyjne, kredyty po prostu pod rozwój biznesu i na przykład te firmy wzięły pożyczkę, bo myślały, że po prostu rozwiną ten biznes jeszcze bardziej, a tu się okaże po prostu, że te firmy się wyłożą, tak? Że te firmy się wyłożą, tak, i no, będzie po prostu gigantyczny problem, tak, gigantyczny po prostu tutaj problem. Także no dosyć ciekawa tak naprawdę sprawa. No tam jeśli chodzi o kwestie ekonomiczne, tam są różnego rodzaju dźwignie, lewary, praktycznie tak, możliwości, rynki i tak dalej. Naprawdę tych konstrukcji tak w świecie finansowym jest tak dużo, tak wiele. To nawet po prostu jak my znamy na przykład popularne sieci czy franczyzy, czy na przykład tutaj fast foody i tak dalej, to nie zdajemy sobie sprawy, ile tak naprawdę tam osób jest to zaangażowanych, ile zarabia i tak dalej. Nam się wydaje, że to po prostu jak jest jakiś fast food, tak, no to jest tam jeden właściciel, do którego płyną pieniądze, a tam się okazuje, że zanim ta firma weszła na rynek, podpisała kontrakt, tak, na ileś tam obsługę, ta firma się zajmuje po prostu obsługą tutaj, ta zajmuje się po prostu nieruchomościami i tak dalej, w pewnym partnerstwie, bo oni potem partycypują w zyskach, tak, i tak dalej, no całe praktycznie tej fikołki ekonomiczne i tak dalej. Natomiast tutaj tak, upadek dużych firm bazujących na kredytach, jeżeli te dwa filery miałyby się załamać, na przykład tutaj tak Fed, czy na przykład coś innego, jeśli chodzi o Stany Zjednoczonych, no to niewątpliwie to po prostu odbiłoby się szerokim echem na całym świecie. Tak także po prostu w Polsce, bo w Polsce chociażby mamy mnóstwo firm, które mają swoje oddziały tutaj w Polsce, a to są firmy, które tak, ich rodowód to są na przykład firmy amerykańskie, czy po prostu tak brytyjskie i tak dalej. No więc jestem ciekaw, co wy na ten temat sądzicie. To wszystko dzisiaj. Dzięki za oglądanie, dzięki za słuchanie. Jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.